Kampania w wyborach samorządowych ma różne oblicza. Jednym z nich są te inicjatywy kandydatów, które dają namacalny, pozytywny efekt. Taki właśnie efekt może dać wampiriada samorządowa, nazwa krwiożercza, ale chodzi po prostu o honorowe oddawanie krwi.
Wampiriada samorządowa. Wbrew nazwie i czasowi kampanii wyborczej wcale nie chodzi o wysysanie sobie krwi między komitetami wyborczymi. Wprost przeciwnie, celem jest wspólne utoczenie krwi dla pożytku tych osób, które jej potrzebują.
To jest akcja, która została stworzona przez młodych ludzi. Chcielibyśmy wezwać wszystkich kandydatów na prezydenta oraz na radnych wszystkich szczebli samorządu, aby wspólnie z nami ponad podziałami oddali krew.
A czy tylko kandydaci mogą w tym brać udział?
Nie, nie, oczywiście nie, ale chcielibyśmy nakłonić do tego kandydatów, ponieważ uważamy, że są oni pewnego rodzaju liderami swoich małych społeczności i mogli oni by także zaprosić pozostałe osoby.
Wampiriada to ogólnopolska akcja, którą organizuje Niezależne Zrzeszenie Studentów. Bolesławiecka samorządowa i jej odmiana jest natomiast tylko inicjatywą lokalną.
Zapraszamy na Wampiriadę!